W dzisiejszych czasach ci, którzy nie mają duchowych oczu, uszu i otwartego serca, aby dokładnie zrozumieć prawdziwe nauki Boga, nie mogą rozeznać, czy rozwijające się wydarzenia są wypełnieniem proroctw z Biblii, czy tylko częścią ich codziennego życia, nawet jeśli te proroctwa wypełniają się na ich oczach. W Biblii jest fragment, w którym Jezus. Który przyszedł na ziemię jako Zbawiciel, podkreślił, że jest rzeczywistością manny. W Ewangelii Jana w rozdziale 6, werset 48, Jezus mówi: Ja jestem chlebem żywota. Ojcowie was jedli manne na pustyni i poumierali. Tu natomiast jest chleb, który stępuje z nieba, aby nie umarł ten, kto go spożywa. Ja jestem chlebem żywym który z nieba zstąpił, jeśli kto spożywać będzie ten chleb. Co się z nim stanie? Żyć będzie na wieki, a chleb, który ja dam, to ciało moje, które ja oddam za żywot świata. Wtedy sprzeczali się Żydzi między sobą, mówiąc, jakże ten może dać nam swoje ciało do jedzenia? Na to rzekł im Jezus, zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Jezus dalej wyjaśnia sprawę manny. Zobaczmy werset 55. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak nie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję? Tak i ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Żydzi w tamtym czasie zapytali, skąd możemy wiedzieć, że jesteś Mesjaszem, Chrystusem, który zstąpił z nieba. I jako pierwsi wysunęli te sugestie. Wtedy Żydzi zapytali Jezusa. Nasi ojcowie jedli mannę, tajemniczy chleb na pustyni. Czy możesz nam ukazać taki znak? W odpowiedzi na ich sugestie Jezus powiedział: Manna, którą nazywacie pokarmem tajemnicy, odnosi się do mnie. I dodał: Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny. Jeśli nie będziecie jedli mojego ciała i pili mojej krwi, nie będziecie mieli żywota w sobie. Ci, którzy wierzą w moje słowa, będą mieli żywot wieczny. W ten sposób Jezus nadal wyjaśniał otaczającym go, Omannie, w szóstym rozdziale ewangelii Jana. Jednak, po wysłuchaniu słów, które wypowiedział Jezus, Żydzi zaczęli go opuszczać, jeden po drugim. Zobaczmy dalej, albowiem, ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję, tak i ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Taki jest chleb, który z nieba stąpił, nie taki, jak jedli Ojcowie i poumierali. Kto spożywa ten chleb, żyć będzie na wieki. Jezus powiedział: Nie taki, jak jedli Ojcowie i pomarli. Jednak, kto spożywa mnie, prawdziwą mannę, która stąpiła z nieba, będzie żyć na wieki. Werset 60. Wielu tedy spośród uczniów jego, usłyszawszy to, mówiło: Twarda to mowa, któż jej słuchać może, zaczęli szeptać, a Jezus, świadom, że z tego powodu przemrzą uczniowie Jego, rzekł im: To was gorszy, cóż dopiero, gdy ujrzycie Syna Człowieczego, wstępującego tam, gdzie był pierwej, duch ożywia, ciało nic nie pomaga. Słowa, które powiedziałem do was, są duchem i żywotem. Do tego momentu Jezus nauczał wyłącznie prawdy, ale oni wciąż byli tak zakłopotani, nie wierząc w jego nauki. Zobaczmy werset 64. Lecz są pośród was tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy są niewierzący i kto go wyda. I mówił: Dlatego powiedziałem Wam, że nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli mu to nie jest dane od Ojca. Od tej chwili wielu uczniów Jego zawróciło i już z nim nie chodziło. Wtedy Jezus rzekł do dwunastu: Czy i Wy chcecie odejść? Odpowiedział Mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. Wielu ludzi nie rozumiało nauk Jezusa i opuszczało Go jeden po drugim. Dlatego napisano wielu uczniów Jego zawróciło i już z Nim nie chodziło. Ich podróż wiary w Boga dobiegła końca. Ale co mówili Jego uczniowie? Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. A myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś. Chrystusem, synem Boga Żywego. Widzimy wyraźny podział między tymi, którzy wierzyli w Jego nauki, a tymi, którzy w nie nie wierzyli. Byli tacy, którzy uwierzyli i przyjęli świadectwo o Chrystusie, mówiąc z ufnością: To jest naprawdę nasz Pan. Jednak, mimo że powiedziano im, że On jest rzeczywistością chleba życia, czyli manny z nieba. Niektórzy mówili, twarda to mowa. Któż jej słuchać może? Przynosi jedynie większe zamieszanie. Widzimy scenę, w której wielu odwraca się od Jezusa z tego powodu w Ewangelii Jana 6, werset 66.